Dzień dobry, cześć, hej, z tej strony oczywiście Mikołaj, Mechanika Pojazdowa Handel. Witam wszystkich zainteresowanych tym ogłoszeniem. Dzisiejszym bohaterem odcinka Opel Corsa generacji E, wyprodukowana w 2015 roku. Pod maską tego samochodu standardowo 1.4 wolnossąca benzyna o mocy 90 koni mechanicznych. Jeden z prostszych silników Opla, silnik bardzo bezawaryjny, cieszy się naprawdę sporą popularnością i nie ma się czemu dziwić. Te silniki również występowały w Corsie D, czyli tej poprzedniej generacji Corsy. Są to dobre, sprawdzone jednostki, fajnie dopasowana moc do tego samochodu, do jego masy, która generalnie nie jest zbyt wielka, więc można też powiedzieć, że ten samochód jest naprawdę dynamiczny. Dopiero co mieliśmy dwie podobne egzemplarze właśnie Corsy. Rozeszły się one jak świeże bułeczki, tak więc myślę, że w tym przypadku będzie również tak samo. Mamy tutaj bardzo fajnie wyposażoną wersję, o której za chwilkę powiemy. W tym wideo, w tej prezentacji chciałbym pokazać Państwu samochód z jak najbardziej prawdziwej strony. Pokazać jego wady, zalety, mankamenty, ponieważ na aucie używanym 10-letnim umówmy się, że takie rzeczy są jak najbardziej do przyjęcia, są to rzeczy normalne. Jeden, może dwa ważne atuty jeszcze na sam początek, to przebieg tego samochodu, 85 tysięcy kilometrów, książkowo potwierdzone, więc bardzo dobrze, że takie potwierdzenia mamy. Drugi bardzo ważny atut, samochód jest w 100% bezwypadkowy, a na całej swojej powierzchni posiada pierwszy oryginalny lakier, więc jest to naprawdę bardzo fajna opcja. Jeśli chodzi o elementy blacharsko-lakiernicze, już do nich przechodzimy. Zaczniemy standardowo od lewej strony, obejdziemy cały samochód dookoła. Poza dosyć sporym zarysowaniem na przednim zderzaku, zobaczcie tutaj, zaprawiliśmy to czarnym lakierem, żeby to się tak nie rzucało w oczy, ale oczywiście ja jestem zobowiązany, żeby to Państwu pokazać. Poza tym zarysowaniem nie można się do niczego doczepić. Zobaczcie, że z tej perspektywy to wszystko staje się niewidoczne. Również z tej dopiero z bliska jesteście w stanie to zobaczyć, ale kto mnie ogląda, kto kupił też u nas samochód, ten wie, w jaki sposób my te auta prezentujemy, pokazujemy wszystko szczerze, czarno na białym, tak jak na samochodzie jest. Jest to auto używane, 10-letnie, więc myślę, że takie rzeczy są jak najbardziej do zaakceptowania. Samochód stoi na 15-calowych alufelgach na oponie letniej, zresztą z bardzo dobrym bieżniku. Do samochodu dorzucamy komplet kół zimowych, czyli felga stalowa i zimowa opona. Idąc dalej, czy to błotnik, drzwi, nie znajdziemy tutaj żadnych zarysowań czy wgnieceń. Wszystko wygląda bardzo dobrze. Zresztą zobaczcie sami. Przepiękny, czarny, metaliczny lakier. W tym samochodzie wygląda naprawdę świetnie. Przyciemnione tylne szyby. Z tyłu mamy czujniki parkowania. Z przodu, jak zobaczyliście, mamy światła biksenonowe. Więc jest to naprawdę Spore udogodnienie, jeśli chodzi o nocną jazdę. Z tyłu na zderzaku w tym miejscu drobne zarysowanie. Dokładnie tutaj. Poza tym, jeśli chodzi o tył tego samochodu, tutaj więcej przyczepić się nie możemy. Tutaj z tyłu również, zobaczcie, wszystko wygląda bardzo dobrze. Większość wyposażenia ten samochód skrywa we wnętrzu, do którego oczywiście za chwilkę przejdziemy. Zobaczcie, z tej strony wszystko wygląda naprawdę świetnie. Brak jakichkolwiek wielkich zarysowań, które mogłyby Państwa oczy zrazić do tego samochodu, poza tym właśnie jednym, który został Państwu pokazany w tym wideo na samym początku. Mówimy tutaj o lewym narożniku przedniego zderzaka. Na masce kilka drobnych odprysków, praktycznie niewidocznych, ale również czuję się zobowiązany, by takie też Państwu o tym powiedzieć. Są to rzeczy jak najbardziej chyba normalne, prawda? Auto ma 10 lat. Światła biksenonowe. W narożniku lampy mamy światła LED do jazdy dziennej. W tej lampie mamy również doświetlanie zakrętu, więc lampa na totalnym wypasie, że tak to ujmę. Naprawdę komfort jazdy wieczorem tym samochodem jest nieporównywalny do tych wersji, które mają zwykłe reflektory czy reflektory tylko soczewkowe. Tutaj mamy naprawdę coś więcej i to wszystko wygląda świetnie. Z zewnątrz cały samochód został Państwu opowiedziany, wszystko zostało pokazane. Kwestie techniczne to oczywiście u nas standard, wyczyszczony układ hamulcowy z przodu, nowe świece zapłonowe, nowy olej w silniku, filtr oleju, powietrza oraz kabinowy. To wszystko po to, by Państwo wyjechali już od nas samochodem w pełni sprawnym, gotowym do jazdy, takim, który nie wymaga żadnego wkładu finansowego. To jest właśnie ta opcja u nas. Robimy tak tak naprawdę w każdym samochodzie i przez to mamy tylu zadowolonych klientów. Kto kupił już u nas samochód, ten zapewne o tym już wie. Jeśli chodzi o wnętrze, standardowo zaczniemy od bagażnika. Mamy półkę bagażnika, schowki, kolejną półkę poniżej. Auto jest w 100% kompletne, nie brakuje mu żadnych przycisków, guzików. Jeśli w tym momencie wydaje Wam się, że bagażnik jest mały, no to prostym ruchem możecie go sobie powiększyć. Ta półka może wylądować poniżej i tej przestrzeni ładunkowej, bagażowej robi Wam się już o wiele, wiele więcej. Tutaj mamy apteczkę z lewej strony, z prawej strony schowek. Tą półkę damy sobie z powrotem na miejsce. Mamy podświetlenie bagażnika i takie drobne haczyki, na które coś możecie na przykład przypiąć. Wnętrze wygląda bardzo dobrze, nie jest zużyte. Może na początku ja sobie tylko pozwólcie, że wyciszę radio, żeby czasami nam nie zastrzegli praw autorskich. I zobaczcie, tapicerki, szyby z tyłu manualne. Tutaj mamy pokrętło w tym miejscu, tu możemy to przekręcić. Wtedy jak mamy dzieci z tyłu w fotelikach, to mamy pewność, że nie otworzą nam drzwi podczas jazdy, to po prostu blokuje zamek drzwi. Na wideo i na zdjęciach ta tapicerka nie wygląda atrakcyjnie, przynajmniej moim zdaniem. Na żywo wszystko wygląda świetnie. Czyste auto, z tyłu dwa mocowania, Isofix.
Nie wiem dlaczego, ale ten wzór tapicerki właśnie na zdjęciach, na wideo wygląda tak sobie, że tak powiem, takim określeniem, ale na żywo wszystko jest z tym w porządku, wygląda naprawdę bardzo atrakcyjnie. Z przodu również zobaczcie, wszystko wygląda świetnie, tapicerki nieporysowane, bez jakichkolwiek dziur czy przetarć. Fotel pasażera czy kierowcy również w stanie nienagannym. Wszystko bardzo dobrze tutaj leży. Bardzo ładna deska rozdzielcza, która moim zdaniem bardzo, ale to bardzo powoli się starzeje. W schowku mamy możliwość wyłączenia poduszki powietrznej pasażera. Mamy książkę serwisową, auto serwisowane bodajże do poprzedniego roku. Za chwilkę sobie to tylko zweryfikujemy. Tak na szybko. Tak, zobaczcie, bardzo fajnie. Złapiemy tylko ostrość. Bardzo fajnie, skrupulatnie, rok po roku samochód serwisowany. Ostatni wpis, 24 rok, 77 tysięcy przebiegu w październiku, jeśli się nie mylę. I to też mamy potwierdzenie, bo mamy też badanie techniczne niemieckie, czyli tak zwany TÜV. 15 październik 2024, przebieg samochodu 77 tysięcy kilometrów. Na dzień dzisiejszy przebieg to 85 tysięcy kilometrów. Nawet w Niemczech ten samochód przeszedł badanie techniczne, które jest ważne, jak widzicie, do listopada 2026 roku. Mamy również tą kartkę z numerami seryjnymi samochodu, klucza i tak dalej. Samochód w 100% kompletny. Oczywiście auto posiada dwa kluczyki, zobaczcie. Schowek mógłby być troszeczkę większy, no niestety książka serwisowa, jakieś dwie butelki z wodą się tutaj zmieszczą. Mamy miejsce na długopis i na drobne monety. Mówiłem o tym wyposażeniu we wnętrzu i nic Wam chyba jeszcze nie powiedziałem. Zatem zmierzamy do miejsca przeznaczonego dla kierowcy i tutaj zaczynają się dziać cuda, że tak powiem. W takim małym samochodzie, bardzo fajnym, kompaktowym, miejskim, naprawdę takie wyposażenie nie jest codziennością, a już do niego przechodzimy. Zobaczymy sobie tylko jeszcze tutaj tapicerki po stronie kierowcy. Przyciski nie są wytarte, żadne. Zobaczcie, jak to dobrze wygląda. Elektryczne szyby, elektryczne lusterka. Fotel kierowcy również wygląda świetnie. Mamy regulację przód-tył, oczywiście góra-dół, regulację oparcia. Ja sobie pozwolę usiąść na miejscu kierowcy. Samochód mamy cały czas odpalony. Nie wiem, czy podczas wideo w ogóle słyszycie pracę tego silnika, ponieważ ten silnik ma bardzo ładną kulturę pracy moim zdaniem. Z lewej strony mamy oczywiście sterowanie światłami, mamy regulację wysokości świateł oraz podświetlenia kokpitu. Jak widzicie, teraz mamy tutaj automatyczne światła oraz automatyczne wycieraczki, czyli mamy czujnik zmierzchu i czujnik deszczu. Z lewej strony na manetce mamy komputer pokładowy, zobaczcie, pokazujący m.in. średnie spalanie, ilość, którą możecie przebyć na danym paliwie i tak dalej. Kierownica podgrzewana i tutaj zaczyna się nasze wyposażenie. Mamy, zobaczcie, podgrzewaną kierownicę.
Ona jest skórzana i mimo że jest podgrzewana, to nigdzie nie jest zniszczona, bo bardzo dużo szybciej niszczą się kierownice te skórzane, które są podgrzewane. Jeśli ktoś z nich korzysta zbyt często czy w złych warunkach, to one się bardzo szybko zużywają. Tutaj nie ma mowy o jakimkolwiek zużyciu. Z prawej strony oczywiście mamy sterowanie multimediami, mamy tutaj radio z wejściem USB, z wejściem CD oraz z zestawem Bluetooth, głośno mówiący, oraz możemy puszczać swoją ulubioną muzykę. Wyposażenie całe tego samochodu znajduje się tutaj. Mamy czujniki parkowania, mamy przycisk City, czyli dodatkowe wspomaganie. Jednym paluszkiem jesteście w stanie kręcić tą kierownicą. Bardzo fajna, przydatna opcja do miasta. Mamy podgrzewaną kierownicę, tak jak powiedziałem, podgrzewane przednie fotele kierowcy oraz pasażera. Radio oczywiście sprawne, fajne podświetlenie czerwone w tym samochodzie, cały panel ten środkowy oraz tutaj w lusterku u góry również mamy to czerwone podświetlenie. Lusterko wsteczne jest fotochromatyczne, więc też automatycznie Wam się przyciemnia. Poniżej już banalny w obsłudze panel klimatyzacji, klimatyzacja manualna jest oczywiście w pełni sprawna, jak i cały samochód. Schodząc niżej mamy wejście USB do multimediów, wejście 12-woltowe zapalniczki, jakieś miejsca na drobne przedmioty, dwa miejsca na napój, pięciobiegową manualną skrzynię biegów, tradycyjny hamulec ręczny, tutaj półka na jakieś drobne rzeczy, z tyłu dwa miejsca na napój. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten samochód. Zobaczcie, konsola, deska rozdzielcza, nic tutaj nie jest porysowane, nic nie jest podrapane, wszystko wygląda bardzo dobrze, schludnie. Przypominam, że auto ma 10 lat i zobaczcie, w jakim stanie mogą być właśnie te samochody, które Wam oferujemy. Skręcimy sobie kołami może lekko w lewo i pokażę Wam jeszcze to doświetlanie zakrętów, o którym Wam powiedziałem. Czyli to jest dodatkowa po prostu żarówka w reflektorze z przodu, dokładnie w tym narożniku. Tutaj zobaczcie, doświetla nam zakręt. Jeśli na wideo światła LEDowe Wam po prostu pulsują, widzicie takie drgania, to jest to po prostu efekt wideo, z nimi nic się nie dzieje, oczywiście są w pełni sprawne i wszystko działa w tym samochodzie jak należy. Pod maską 1.4, 90 koni, wolnossąca benzyna. Moim zdaniem najlepszy wybór, jeśli chodzi o silnik do Corsy E. Tak więc, moi drodzy, jeśli jesteście zainteresowani tym samochodem, to zapraszamy Was do kontaktu. Przedpremierowo ten samochód możecie zobaczyć na YouTubie. Po jakimś czasie wskoczy on do internetowych, że tak powiem, portali ogłoszeniowych z samochodami i tam już myślę, że długo ten samochód nie postoi. Bezwypadkowa, w pełni sprawna, w oryginalnym lakierze, z potwierdzonym niskim przebiegiem 85 tysięcy kilometrów Corsa jest właśnie w tej chwili do sprzedania. Tak więc jeśli chcesz się stać jej właścicielem, to zapraszamy do kontaktu. Jeśli potrzebujecie większej ilości informacji czy zdjęć poszczególnych elementów wybranych przez siebie, to zapraszamy oczywiście do kontaktu. Na wszystkie pytania z chęcią Wam odpowiemy. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was wszystkich. Trzymajcie się. Hej.